Witamy wszystkich bardzo serdecznie na naukowo kropka p l. Dzisiaj kolejne spotkanie w naszym nowym, trzecim już z kolei cyklu z panem profesorem Ernestem Aleksym Bartnikiem z Uniwersytetu Warszawskiego, fizykiem teoretykiem. Opowiadał nam tu już na Naukowo pan profesor o różnych wspaniałych rzeczach, a postanowił kilka tygodni temu zacząć dzielić się z nami swoim subiektywnym spojrzeniem na historię fizyki. I to oko bywa rzucane na kolejnych, jego zdaniem, istotnych dla rozwoju tej nauki uczonych. Zaczęliśmy Pitagorasem, dzisiaj jesteśmy już w Galileuszu, tak nam od starożytności do renesansu tak przeskoczyliśmy po prostu, Wykonuje, wykonaliśmy, <laughs> jakby to ujęła, jak to ujął kiedyś pewien chiński przywódca, wielki skok. Panie profesorze, witam serdecznie dzisiaj pana profesora i witam wszystkich, którzy nas słuchają.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor.
Dlaczego taki wielki skok? Dlaczego, czy tam nic pana zdaniem pomiędzy Arystot-, no, Archimedesem a Galileuszem nie wydarzyło się istotnego, o czym warto wspomnieć? Czy po prostu duża miłość do Galileusza? Skąd, skąd wielki skok?
I to, i to. Przede wszystkim pomiędzy tymi, tymi wielkimi uczonymi jest czarna dziura średniowiecza, najazdów wandali, Ostrogotów i innych takich i zniszczenie Imperium Rzymskiego. Także rzeczywiście nauka ustała i dopiero odrodzenie, dlatego mówimy, że to się nazywa odrodzenie, zaczęto uprawiać, odrodziła się cywilizacja tak naprawdę. I, i wtedy, wtedy za, zaczął się burzliwy rozwój sztuki, nauki i, i tak dalej.
A, znaczy ja, ja tutaj wbiję jednak takiego ćwieczka minimalnego, pan profesor mi to na pewno zaraz odpowie, ale y, czy mamy uznać, że budowniczowie katedr świe-, średniowiecznych byli fizyki nieświadomi? To mnie się nie chce wierzyć, no to zaczynam kosmitów <laughs> uznawać. Przecież żeby wybudować takie coś, to trzeba naprawdę opanować.
To oni to robili, oni to robili jako, ja, jako genialni rzemieślnicy i nie mam nic przeciwko temu, tylko to nie jest nauka.
Okej. Mhm.
A dzisiaj z prawdziwą przyjemnością opowiem o największym naukowcu, jakiego zna ludzkość, człowiekowi, który tak naprawdę wymyślił naukę.
Mhm.
Otóż on sformułował to, co dzisiaj mądrze nazywamy, i wszyscy z grubsza wiemy, metodę naukową. Ja ją powiem współczesnym językiem, a mianowicie metoda na- naukowa po- polega na stwierdzeniu, że jedynym kryterium prawdy, jedynym sprawdza- sprawdzianem nauki jest doświadczenie.
Mhm.
To znaczy, że Wierzymy, przyjmujemy do wiadomości teorie, których instynktownie albo przez wychowanie, albo przez naszą kulturę uznajemy za niesmaczne lub nie, nie, nieakceptowalne. Na przykład dla wielu katolików na, nauczanie o teorii ewolucji jest nie do przyjęcia. Natomiast odrzucamy teorie, które są nam miłe, miłe i kochane, zgodne z, nas, z naszymi intuicjami, naszą kulturą, tylko, dla, tylko dlatego, że one się nie zgadzają z rzeczywistością. To, to, co ja najbardziej lubię nauczać, czyli mechanikę kwantową, jest tego, jest tego przykładem, dlatego że postulaty mechaniki kwantowej są absolutnie sprzeczne z, z ludzką intuicją,
Mhm.
a jednak musimy je, musimy ją, musimy i akceptujemy, dlatego że ona świetnie zgadza się z doświadczeniem. I pierwszy człowiek, który to zrozumiał, to jest Galileusz, który się sprzeciwił temu, że nauka nie polega na cytowaniu autorytetów, tylko właśnie na poddaniu każdej teorii, każdej idei naukowej sprawdzianowi, sprawdzianowi doświadczenia.
Doświadczenie. Mhm.
Za to to stwierdzenie, zrozumienie tego, jasne wysłowienie, to jest wynalazek Galileusza i za to uważam go za największego naukowca, jaki żył.
Galileusza. Mhm.
To jest w ogóle twórca nauki tak naprawdę.
Ale to by oznaczało, że nauki, w których doświadczenia nie da się przeprowadzić, są takie.
No, no astronomia.
Obserwacyjne. No właśnie, tak? Czyli eksperyment astronoma polega na obserwacji.
To nie jest eksperyment, to jest obserwacja, ale to też, to też właśnie, zaraz będziemy o tym mówić, służy do wykluczenia pewnych hipotez albo do potwierdzenia pewnych hipotez.
Yy, obserwacja. No. Okej.
I to jak, jak, naj, jak najbardziej jest nauką. A teraz wróćmy do naszego Galileusza. Ja go także bardzo lubię, dlatego że on nie tylko wpro, wprowadził metodę naukową. Anglosasi twierdzą, że to oczywiście Berkeley coś na ten temat wiedział. To, to jest nieprawdą. E, e, natomiast Galileusz nie tylko o tym powiedział, ale także powiedział, że naturalnym języku w fizyce jest, jest matematyka, że prawa natury zapisane są w terminach wzorów matematycznych i figur geometrycznych. Za to też go bardzo cenię, więc on, on te rzeczy...
No to ja powiem szczerze, że właśnie jak, ja powiem szczerze, że znowu jestem rozczarowana sposobem nauczania o, o kolejnym fizyku w szkole, ponieważ, czy o kolejnym uczonym w szkole, ponieważ w programie nauczania nie są powiedziane właśnie te informacje, które nam tu pan profesor y, y, dzięki swojemu subiektywnemu spojrzeniu, którym się z nami dzieli, tylko, tylko jest powiedziane, że no po prostu y, on bronił modelu kopernikańskiego, on y, y, upierał się przy, przy pewnych astronomicznych twierdzeniach, za co Kościół go, Kościół go w areszcie domowym i on, że, on, on, że w nim siedział.
Będzie o tym za, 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 za chwilę o tym powiem. Za chwilę o tym powiem.
I, i, i jakby tego się uczymy. Uczymy się y, jakby po raz kolejny, przy okazji Pitagorasa to już było, przy okazji Archimedesa, przy okazji Arystotelesa też tak było, ponieważ w jakimś sensie uczymy się, uczymy się o nim też bez wejścia w to, w to jądro, w to, co ten człowiek naprawdę twierdził i co istotnie wpłynęło na, na, na przyszłość y, nauki. Także jestem panu profesorowi bardzo wdzięczna i teraz oddaję głos znowu. Ja musiałam się tą refleksją podzielić, bo mnie w ogóle rozczarowuje szkolnictwo <laughs> coraz bardziej.
No, ja, Galileusz się urodził w tysiąc pięćset sześćdziesiątym czwartym roku. To znaczy, że już rozwój cywilizacji zachodniej posunął się dosyć daleko. Przypomnijmy, że na początku szesnastego wieku odkryto Amerykę, więc zaczęto, horyzonty umysłowe, horyzonty pojmowania świata się strasznie rozszerzyły. Także to trzeba widzieć w tym kontekście.
Okej.
I teraz drugi powód mojej sympatii dla Galileusza to jest to, że on jest bardzo naukowcem nowe, nowoczesnego stylu. Otóż, żeby zajmować się nauką, to trzeba było, było mieć wolny czas. I to było przywilejem ludzi bogatych, więc w pewnym sensie nauka była przywilejem, była takim hobby ludzi szlachty, ludzi, bo, ludzi bogatych. Natomiast Galileusz urodził się w rodzinie rzemieślniczej. Jego ojciec był lutmistrzem, budował lut, lutnie. Natomiast Galileusz także budował te lutnie i był całkiem dobry w tym, całkiem dobrym rzemieślnikiem, rzemieślnikiem był. Był także, tu trzeba to podkreślić, człowiekiem niezmiernie religijnym, bardzo głęboko wierzącym. W ogóle na początku swojej kariery on chciał zostać księdzem.
Mhm.
E, e, potem jednak zdecydował się na, na, na studia medyczne, za, e, zaczął studiować medycynę i przy okazji studiowania medycyny, częścią medycyny w tamtych czasach, aż do dziewiętnastego wieku tak naprawdę, był, była astrologia. Lekarz nie tylko stawiał diagnozę, ale robił także horoskop swojego chorego. Więc to, to zwróciło uwagę Galileusza na astronomię.
Mhm.
I, i na matematykę, bo tam trzeba było pewnych obliczeń do, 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 dokonywać, żeby, żeby poznać ruchy planet i, i, i tak dalej. Więc on, czyli on, on pochodził właśnie z, z klasy średniej, byśmy dzisiaj powiedzieli, z, z rodziny rzemieślniczej. Nie brzydził się pracą rąk własnych. Cechą charakterystyczną szlachcica było to, że praca, praca fizyczna hańbi. On nie miał tego przesądu. No i to mu oczywiście dalej bardzo, e, e, bardzo pomogło i zrobił, e, i żył z tego i zrobił karierę z nauczania, z nauczania uniwersyteckiego.
Mhm.
Także dla, dla, dlatego go, dlatego w, w tym sensie to jest, to, to jest pierwszy nowoczesny, nowoczesny naukowiec. Właśnie on nie tylko, a w czasie studiów to jeszcze trzeba o, o tym opowiedzieć. Proszę sobie wyobrazić, no e, niedziela we, we, we Florencji, nie, to, to, to było w Padwie, przepraszam, e, szło się na sumę, czyli poranną trzygodzinną mszę. No i proszę sobie wyobrazić takie lato właśnie we Włoszech, gorąco straszliwie, a, a cała katedra wypełniona niedomytymi ludźmi w, w, w niedopranych ubraniach, więc cuchnęło okrop, okropnie. Prawie tak bardzo jak w tramwaju za czasów socjalizmu w Warszawie. No i żeby to, to, to było znośne, no to kadzono, to znaczy e, po środku koś, kościoła na łańcuchu był zawieszony kosz z kadzidłem, czyli z, z korzeniami, które paląc się wydzielają wonności. No i żeby tu wszystkim, wszystkich okadzić, tak się wyrażę, ministranci wzięli i rozhuśtywali po środku nawy tą
Tą kadzielnicę gigantyczną.
taką kadzielnicę, która miała półtora metra szerokości i ona się wahała praktycznie przez całą mszę, oczywiście ze, zmniejsza, ze zmniejszającą się amplitudą. No jak Państwo wiedzą, no kazania są często bardzo, bardzo nudne, więc Galileusz, żeby sobie umilić czas, znajdował sobie jakieś zajęcie, no i za, zainteresował się właśnie ruchem tego wahadła. Zaczął z nudów mierzyć, jaki jest okres tego wahadła. To w tamtych czasach nie było ewidentne oczywiście, dlatego że wtedy nie było zegarków. Ale on jako studiujący medycynę wiedział, że, że puls bije regularnie. Jak sobie przyłożę że rękę do mojego pulsu, to znaczy jedną ręką chwycę drugą, to, no to to jest rodzaj zegarka i rzeczywiście ten puls pomaga, pomaga tego. No i wykrył rzecz, którą tysiące ludzi widziało przez, przez całe czasy historyczne. Zauważył i po raz pierwszy się właśnie zdziwił. Własność dobrego naukowca to jest to, że potrafi się zdziwić, że po, wokół faktów, które wszyscy znają, może zobaczyć, to jest niesamowite. On coś zauważył niesamowitego. Otóż czas tego wahadła, te kadzidła, jest taki sam, czy niezależny od jego amplitudy. To się nazywa harmoniczny.
Mhm.
To znaczy, czy, czy wahadło się wychyla na pięć metrów, czy się wychyla na piętnaście centymetrów, jak pod koniec mszy, to ten ruch wahadła jest taki sam. No i to jest wielkie jego.
Znaczy ma tą samą częstość cały czas, tak? O to chodzi?
Tak, tak, ma, ma tą samą częstość.
Mhm.
I tutaj on postąpił jak prawdziwy naukowiec. To znaczy nie tylko to zauważył, ale zrobił w domu eksperyment. Zbudował sobie dwa wahadła, żadna sztuka, prawda, kawał sznurka i ciężarek, o różnych długości, puścił je e, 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 o, o równej długości, puścił te dwa wahadełko, tylko jedno wychylił niewiele, a drugie e, e, bardzo dużo. No i zauważył, że one
Zgodnie się gibają.
poruszały się.
Dopóki długość tego, tego ramienia, tego wahadła, tego sznurka jest taka sama, one się będą zgodnie gibać. Tylko jedno wyżej, tak?
Tak, a, o właśnie. I to, i to jest jego pierwsze odkrycie. On się zaczął tym interesować i żeby zobaczyć,
No bo to jest właśnie sprzeczne z intuicją. Co by nam podpowiadała nasza intuicja? Nasza intuicja by się nie zastanawiała nad długością sznurka, tylko nad y, jak bardzo wychyliliśmy.
że sam, znaczy, nie, to znaczy, że im więcej się wychyla, to oczywiście tym, te, ta droga od, od maksimum wychylenia w lewą i w prawą stronę jest większa, więc intuicyjnie to powinno trwać dłużej. Nieprawda.
Dłużej, tak, tak, no dokładnie, no dokładnie. Czyli nie zastanawialibyśmy się nad długością sznurka oczywiście, tylko nad, no, znaczy nikt by się i tak nie zdziwił, jak jest, ale nikt by tego nie mierzył, ponieważ intuicja podpowiada nam inaczej.
No i to jest Tak, no i to jest właśnie, to jest właśnie przykład metody naukowej współczesnej, to znaczy robimy sobie hipotezę, hipoteza jest właśnie, że to izosynchroniczność, harmoniczność tego ruchu, no i sprawdzamy doświadczalnie, czy tak jest. No oczywiście my wiemy, że przy bardzo dużych wychyleniach to, te, to, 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 to ta częstość troszkę zależy od amplitudy, ale to jest mała poprawka i i została wy, wy, wykryta, wy, oczywiście wykryta później i umiemy, umiemy to skompensować. I, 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 i tak dalej. W każdym razie, w każdym razie on to zrobił i obrał karierę naukową, zainteresował się, zainteresował się matematyką. Ruch ciał spadających za, za, zaczął go interesować i znowu badał go doświadczalnie, ponieważ ciała spadają bardzo szybko, to trudno jest zaobserwować, to on zwolnił spadanie poprzez spuszczanie ciał, kulek po równi pochyłej, bo ta, wtedy to, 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 ten ruch trwa dłużej i mógł wymierzyć i zorientował się, że, że w polu, dzisiaj powiem, w polu grawitacyjnym Ziemi ruch spadającego ciała jest ruchem jednostajnie przyspieszonym. On to zrozumiał. On to zrozumiał, że prędkość takiego ciała, takiej kulki toczącej się po, po równi pochylej, czy jabłka spadającego, rośnie liniowo z czasem. Czyli to po dwóch sekundach spadania ciało ma prędkość dwa razy większą niż po jednej sekundzie spadania, a droga przebywana za to rośnie kwadratowo z czasem. I on to stwierdził. Co więcej, on stwierdził coś, uogólnił to, te, te, tego typu obserwacje na bardzo ważną zasadę, która aż do Einsteina przeżyła, a mianowicie na zasadę względności Galileusza, która mówi, że w każdym układzie, który się porusza Powiedzmy to współcześnie ze stałą prędkością względem drugiego układu, wszystkie prawa fizyki są dokładnie takie same. To się nazywa zasada względności Galileusza i on to pierwszy sformułował.
Mhm.
Więc jest, zresztą Newton się na niego po,
Powołał. No, no właśnie, bo tak słucham pana profesora i taki, właśnie mam taki przebłysk, że <clears throat> no albo Newton się naprawdę naczytał Galileusza, albo był równie genialny.
Naczytał się, cytował go oczywiście.
Mhm.
I jeszcze jako do, do, inny znak powiem, to jest to oczywiście pół żartem, ale Newton urodził się dokładnie w roku, w którym zmarł Galileusz. Tak żeby było.
Okej. <laughs> Nie będziemy temu nadawać żadnego głębszego znaczenia niż to ma.
To jest taki, taki faktoid, tak?
Tak.
Więc, więc za to go bardzo cenimy. Więc on wykładał na, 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 na różnych uniwersytetach, w Padwie także, głównie w Pad-, w Padwie wykładał. No i tutaj dochodzimy do... Zajmował się także matematyką, co zyskało mu i korespondował z jezuitami, którzy, tak o tym nie pamiętamy, ale jezuici w tamtych czasach też się interesowali, ale właśnie bardziej teoretyczną nauką, czyli matematyką. No i studia, robili pierwsze studia właśnie nad rachunkiem różniczkowym i całkowym, to znaczy, to znaczy e, pierwszy raz dopiero po Arystote, po Archimedesie zaczęli, za, zaczęli badać właśnie nieskończone małe przyrosty i, i pole pod parabolą i tak dalej. I, i ciekawe prace na ten temat w czasach Galileusza pisali, no i korespondowali z sobą. To był, Galileusz był, był przyjacielem ulubionym człowiekiem przez, przez jezuitów do pewnego okresu.
Mhm, mhm.
Jeszcze z takich życiowych faktów powiedzmy, że Galileusz no właśnie był człowiekiem bardzo wierzącym. No i jak to zwykle, to też jest cecha współczesna naukowców, ciągle był bez pieniędzy. No i ponieważ w tamtych czasach małżeństwo to było zawarcie pewnego prawnego kontaktu, trzeba było mieć pewną ilość pieniędzy, więc on ze swoją towarzyszką życia uznawał, że nie ma dostatecznej ilości pieniędzy, więc nie, nie zawarł z nią ślubu. No i dzieci, które mu się urodziły, były dziećmi z, nie, z nieprawego łoża, jak, jak to się wtedy mówiło.
Z nieprawego łoża. Mhm.
No i dwie córki, które miał, właśnie skoro były z nieprawego łoża, no nie, nie miały szansy na, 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 na małżeństwo i w związku z tym obie poszły do klasztoru. Także, także tyle można, ty, tyle można powiedzieć.
Tam jedna zdaje się, jeśli ja pamiętam dobrze, bądź historię, bądź serial, jedna z nich w ogóle była zaangażowana potem w tym jego domowym areszcie, że się tak wyrażę, nieprawdaż?
No, opiekowała się nim, on już był półślepy, to zaraz dojdziemy.
Mhm.
Tak, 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 właśnie. No, te, teraz dochodzimy dalej do, do, do wstrząsającej rzeczy. On oczywiście, cytując różne rzeczy, Był przekonany, że te, te, teoria kopernikańska jest, jest, jest słuszna w odróżnieniu od centro.
Geocentrycznej, ale problem polega na tym, że przecież jeśli umiał liczyć i znał się na matematyce, to umiał policzyć, że przy kulistej orbicie nagle, że tak powiem, zaćmienia słońca nam się rozjeżdżają.
Ale to, to, to Kopernik tego nie, nie wiedział, natomiast Galileusz te, tak dokładnych astronomicznych pomiarów nie robił.
A okej, czyli on przyjmował znowu dzięki swojej intuicji, przepraszam tutaj za wyrażenie, uznał, że Kopernik miał rację.
Było taką rzecz, że i ja to bardzo do, dobrze rozumiem, jego intuicja była taka, że teoria heliocentryczna jest po prostu bardziej naturalna, bardziej prosta, bardziej piękna.
Mhm.
Także to, to on pokochał heliocentryzm przez, no, przez jego intelektualną prostotę, nie mając zbyt, jeszcze zbyt silnych argumentów, bo, bo, bo do nich dojdzie, dojdziemy. Natomiast oczywiście
Znaczy intelektualna prostota, ja bym to nawet powiedziała, brak tego metafizycznego czy jakiegoś ogólnego celu, czyli taka właśnie sprzeczność z, z arystotelesowskim podejściem do rzeczywistości, że tu jakiś cel zaraz musi być. Teoria geocentryczna ma bardzo głęboki cel, żeby Jerozolima była w środku wszechświata.
no i, i, to, i to jest
I żeby Jezus się tam mógł urodzić jako, że tak powiem, Bóg człowiek, tak?
oczywiście, to jest, to jest oczywiście koncepcja Arystotelesa.
I, i, ele, i elegancja teorii naukowych, ja przepraszam, że to tak ujmę, dla mnie to jest właśnie, one bywają eleganckie wtedy, moim zdaniem, kiedy nie potrzebujemy nic więcej.
To
Nie, nie, one, one właśnie ta prostota polega na tym, że nagle tutaj, no słońce w środku i co z tego? Jakby nie musimy tego obudować w jakąś metafizykę, w jakąś poezję, w jakąś... Po prostu tak jest.
jest bardzo dużo, jest bardzo dużo konsekwencji. Jeszcze powiedzmy, powiedzmy sobie, jeszcze sobie przypomnijmy, że on także w czasie, on na wielu uczelniach był, w szczególności, co by nie było, był także profesorem na Accademia delle Arti del Disegno we Florencji, gdzie wykładał malarzom perspektywę i technikę malarską zwaną chiaroscuro. Także był zainteresowany. Widać, że to człowiek, <laughs> naprawdę człowiek od rodzenia był wszystkim zainteresowany. No i estetyką także był zainteresowany. Więc tyle, tyle, tyle możemy powiedzieć.
I gdzie, się, gdzie źródło tego konfliktu z Kościołem Powszechnym Matką Naszą nastąpiło?
I ponieważ tu będę, będę mówił o, chciałem mówić o, o, o lunecie, o jego odkryciach astronomicznych i o konflikcie z Kościołem, i mi się wydaje, że to jest dobry czas na drugą audycję.
Dobrze, wspaniale, panie profesorze, czyli Galileusz <clears throat> tak wielkim uczonym był, jakby to ujął Gombrowicz, tak wielkim uczonym był, że poświęcamy mu dwa odcinki.
Jakim uczonym był?
To dzisiaj w tym, tak, w tym suspensie, proszę państwa, zostawiamy państwa jak w dobrym thrillerze.
Absolutnie. Tak właśnie dzisiaj.
<laughs> A następny odcinek za tydzień. Panie profesorze, bardzo panu dziękuję. Dowiedziałam się dzisiaj mnóstwa rzeczy, o których nie miałam pojęcia, więc bardzo zawsze dobrze się z tym czuję, jak się dowiem czegoś nowego. Żegnamy się z Państwem bardzo serdecznie. Do następnego tygodnia. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.